Cześć kochane gadułki, witajcie na kanale SobieGadam w odświeżonej wersji, jak widzicie w noworoczno odświeżonej wersji, ponieważ wracam, wracam w wielkim stylu i chcę już na bieżąco prowadzić tutaj na tym kanale swoje gadulstwo, swoje gadulstwo oczywiście o recenzjach filmowych, o recenzjach możliwe, że jeszcze gier. I tutaj już niebawem za rogiem pojawi się jeszcze jeden ciekawy content, wszystko oczywiście w otoczce gadania, a będą to mianowicie podcasty, podcasty z ciekawymi personami z różnych zawodów, będę poruszał ciekawe tematy, ponieważ może wielu z Was zastanawia się, co będzie chciało robić w przyszłości i będę takie właśnie osoby z różnych ciekawych zawodów zapraszał do siebie i będziemy rozmawiać nie tylko o tych superlatywach, ale też o ciemnej stronie mocy, więc na pewno wierzę, że Was zaciekawię tym swoim gadaniem. Jednak dziś, dziś, moi drodzy, oczywiście odcinek recenzencki, gdzie będę gadał o filmie. I jakim to filmie? No cóż, odważyłem się, nie ukrywam, odważyłem się, zrobiłem coś, czego nie robiłem od lat. Mianowicie udałem się na film, polski film. I ten film to jest Na Twoim miejscu. Nie wiem, czy słyszeliście. I nie wiem, czy wiecie, co tam się może dziać Na Twoim miejscu. Co to może być? No nie zgadniecie. No zamienią się miejscami.
Krzysiek?
Ja wiem, taki content już był w wielu filmach zagranicznych. Jeśli był w jakimś polskim, to proszę poprawcie mnie, ja nie znam, nie kojarzę, nie widziałem nigdy. Jednak no tu dochodzi do jakby takiego klasycznego mm, efektu zamiany miejsc, gdzie kobieta staje się mężczyzną, mężczyzna staje się kobietą. Yy, no i oczywiście będzie szereg zdarzeń przyczynowo-skutkowych, co tam się będzie działo. Jednak kto to się zamienia tymi miejscami? Otóż, moi drodzy, zamienia się małżeństwo. Małżeństwo, moi drodzy, Kasi i Krzyśka. Z tego, co tutaj jeszcze będę się wspomagał czasami swoimi materiałami, więc proszę wybaczcie, jeśli czasem zerknę z boczku na coś, co będę chciał wam powiedzieć. Mianowicie Kasia i Krzysiek.
Kasia, Krzysiek, proszę. Wasza kolej.
Krzysiek w robocie zacharowuje się dla rodziny. Nawet jak wrócisz, to ciebie nie ma, bo musi się wychillować.
Powiedzmy, że w tym domu Krzysiek jest człowiekiem, który pracuje w korporacji. E, widać chyba jest ewidentnie przemęczony obecną sytuacją i no jest dość mocno nieobecny. No i ta nieobecność jakby bardzo Kasię boli, ponieważ oprócz tego, że no dzieli z nim życie, mieszkanie, no to jeszcze mają swojego syna. Syna, który również mm, jest oczywiście ważny dla, dla Krzyśka, ale z tego, co dowiadujemy się na początku, no to jednak Kasia twierdzi, że y, syn praktycznie nie wie, jak on wygląda, no bo ciągle pracuje, albo jeśli wraca, to jest zmęczony, albo wychodzi na piwo z kolegami i tak dalej, i tak dalej.
I e, gdy dochodzi, moi drodzy, do e, tej sytuacji zamiany miejsc, no to przed nią następuje wielkie spięcie w domu. Spięcie nie żadnej aury, żadnych efektów, żadnych jakichś, wiecie, voodoo czy coś, tylko po prostu spięcie między naszymi bohaterami. Dochodzi do no jakby tutaj takiego być albo nie być, jeśli chodzi o ich związek. No i tu nagle jakieś czary mary się dzieje, no i zaczyna się.
Dlaczego ty jesteś mną? Dlaczego ja jestem tobą?
Rzecz, którą na początku jeszcze chciałem wspomnieć, o której zapomniałem, no to oczywiście, że na, za tym stoi T V N, yy, za tą realizacją, więc ja wiedziałem, że będzie to fajny poziom, bo nie oszukujmy się, no wiecie, listy dodałem, wiadomo, tego jest pełno, ale te produkcje T V N-owskie mimo wszystko no, trzymają taki fajny poziom jakościowy i, i, i pod kątem wideo i audio, no więc wiedziałem, że na pewno tutaj mm, będzie to wszystko spoko. Jednak pierwszym moim takim zaskoczeniem, w ogóle zaskoczeniem całej tej e, produkcji, no to są aktorzy, którzy grają e, rolę e, Kasi i Krzyśka. E, Kasię gra, moi drodzy, Paulina Gałązka. E, nie wiem jak wy, ja ją kojarzę na przykład z Dziewczyn z Dubaju, e, bo tak to no, z innych e, jakichś tam e, zbytnio produkcji nie kojarzę. Ja tam gdzieś widziałem, że niby jeszcze e, Paulina Gałązka się przewinęła w Furiozie. Ja Furiozę oglądałem, więc jeśli ona gra pierwsze skrzypce w Furiozie, to naprawdę ja nie wiedziałem, że to ona. Ale nie, no nie, bo to była Weronika Książkiewicz, więc dobrze myślałem, więc szczerze mówiąc nawet nie kojarzę jej e, w tej Furiozie, ale fakt faktem, jeśli chodzi o Paulinę Gałązkę, no to wow, w Dziewczynach Dubaju fajnie grała, ale tu naprawdę wow. Dziewczyna ma talent, widać, ewidentnie fajnie gra i tutaj w tej sytuacji zamiany miejsc też było to widać. I o tym za moment, bo akompaniuje jej w tym całym związku no Krzysiek, czyli Miron Jagniewski. I ten tutaj pan, Miron Jagniewski, był dla mnie zagadką, bo ja przepraszam, jakby może pana Mirona nie kojarzę zbytnio z dużego ekranu, ale no widzę, że patrząc się, posiłkując Filmwebem, e, pan Miron występował w Ślepnąc od świateł. Pewnie jakaś rola epizodyczna, no bo tak mniej więcej była narracja prowadzona tych Ślepnąc od świateł, że pełno było znanych person, ale no główną postacią tam był ktoś inny. Teściowie, przepraszam, nie oglądałem. Korona Królów? Chyba oczywiste. E, więc nie kojarzę pana Mirona. Ale wow, kurczę, panie Mironie, przyjemnie się pana ogląda na ekranie. Bardzo y, byłem zaskoczony, jak fajnie pan prowadzi tutaj historię z y, swoją tutaj partnerką aktorską, czyli pa- panią Pauliną. Naprawdę fajna chemia, wszystko działało. I teraz Skoro już idziemy do tego momentu, kiedy jest ta noc, jest to, nie ma tego voodoo, ale jest jakaś magia, no i budzą nasi bohaterowie, to nagle, kurczę, to zaczęło fajnie wyglądać, bo mm, aktorzy, prócz jakby, wiecie, no udawania, że no Krzysiek to, yy, to Kasia, Kasia to Krzysiek, to od razu już z samego rana widać po prostu zmianę postawy. Po prostu gra ciała również tutaj zaczęła fajnie wyglądać, więc yy, było to w miarę autentycznie. Oczywiście, oczywiście z rana krzyki i w ogóle, co tu się stało. Yy, ja to od razu nadmienię, cholera wie, co tu się stało. Szczerze, widzimy tylko jakiś blask i nic więcej. W takich sztampowych, prostych historiach, które są kopiuj wklej, ja zawsze pamiętam, że coś się działo. Czy to było jakieś życzenie, że kurczę, chciałbym się z kimś zamienić, czy to ktoś tam rzucił zaklęcie, czy cokolwiek. Nie wiem, kurczę, nawet wiecie co, żeby ten syn yy, powiedział na dobranoc, modląc się, Boże, żeby ci moi rodzice yy, fajnie się traktowali i żeby oni zrozumieli siebie nawzajem. Nie, nawet, ale czegoś takiego cholera tutaj nie ma.
Bez paniki, po prostu musimy to odkręcić.
Ale jak?
I nie dowiemy się, naprawdę to nie jest żaden spoiler do końca filmu, yy, dlaczego tak się stało. Yy, I też nie powiem wam, jak się oczywiście kończy ten film, bo moje recenzje nie będą spoilerowe. Jeśli będą, to będę to zaznaczał na pewno na swoim jakby tutaj yy, opisie też yy, na kanale. Yy, jednak to wam nie zepsuje zabawy, bo czy ten film warto obejrzeć, też wam zaraz powiem. I teraz, moi drodzy, dochodzi oprócz tego klasycznego motywu i te, te, tego braku jakby umotywowania, dlaczego tak się stało, no to dochodzi do takich właśnie tutaj yy, sytuacji, no, że nasi bohaterowie muszą się postawić w, w miejscu swojego partnera, czyli nasz Krzysiek, czyli teraz Kasia, musi zaczynać poginać do korpo Krzyśka i udawać ziomala i w ogóle, wiecie, pracować w korpo. Ja pracowałem w korpo sześć lat, nawet może więcej, jeśli miałbym zliczyć wszystkie korpo. Nie do końca aż tak jest, jak to pokazywali, no ale fakt faktem, wiecie, takie złote porady, mów ogólnie, mów, mów ogólnie ambitnie, w ogóle nie wdawaj się w szczegóły. No tak trochę jest w tym korpo, nie? No i tak tutaj faktycznie, gdy Krzysiek, czyli Kasia, idzie do tego korpo, no to pojawiają się fajne, śmieszne sytuacje. Też na zwiastunie możecie zobaczyć kilka jakichś tam joke'ów sytuacyjnych związanych z tym korpo i wiecie, no zadawanie się z ziomkami. No ale też Kasia zaczyna poznawać pewne rzeczy, o których nie wiedziała po stronie Krzyśka. No i vice versa, ponieważ Krzysiek w roli Kasi musi udać się do przedszkola, gdzie Kasia pracuje i zająć się dziećmi, co widać ewidentnie nie jest jego mocną stroną.
I są też tam różne sytuacje, które prowadzą do poważniejszych jakichś nawet takich jakby no tutaj sytuacji, ale idąc tak bardziej do brzegu, jedno i drugie po obydwu stronach barykady poznają rzeczy, o których nie mieli pojęcia. I no teraz dochodzi do pewnych rodzajów konfrontacji w domu. Wiecie, no tutaj Kasia w tym momencie w ciele Krzyśka musi robić poważne wystąpienia na jakby tutaj przy ważnych projektach, których Krzysiek miał do czynienia. Dowiaduje się o relacjach jakichś, o których nie wiedziała, czy to przyjacielskich, czy nie. Krzysiek, czyli w tym momencie w ciele Kasi, też się dowiaduje pewnych rzeczy. No, zaczynam to konfrontować. No i jakby tutaj y, konfrontacją też jest zabawne na przykład to, że jakby no Krzysiek docelowo nie lubi się ze swoją teściową, no taki klasyk klasyków, no ale niech ktoś rzuci kamieniem, wiecie, no jak to, jak, o co, o co chodzi, tak, z naszymi teściami. No i też fajne sytuacje wychodzą, nawet przez to, że teściowa jest, nazwijmy to, właścicielką przedszkola, w którym pracuje jej córka, Kasia, w tym momencie w ciele Tomka, więc on też musi z nią się użerać. Ja z kolei jednego motywu nie rozumiem totalnie, nie chcę wam psuć fabuły, ale pojawia się postać Gabrysi w korpo Krzyśka i tam dochodzi do pewnej jakby takiej sytuacji, której nie jestem w stanie zrozumieć. Okej, jasne, coś się dzieje, ale po prostu nie jestem w stanie zrozumieć później jakby finału wszystkich tych sytuacji, które tam się zdarzą. No i późniejszych jakby też relacji między Kasią, Kasią i Krzyśkiem, tak? No, no, no ja tego nie potrafię zrozumieć, ale, ale po prostu no, nie, to są pewne rzeczy, których może człowiek nie spodziewać. Może, może, może tak miało być. Może miało tak być, że hej, polećmy jednak nie szablonowo i, i pokażmy coś, czego inni nie pokazali. Jeśli tak, okej, może był taki zamysł, ale nie do końca ja go zrozumiałem i nie do końca zrozumiałem w ogóle jakby całej historii, bo teraz ja, idąc już do brzegu, mogę wam powiedzieć, że ja nie wyniosłem z tego filmu żadnej puenty. Okej, pośmiałem się. Są fajne żarty sytuacyjne, są fajne gagi. Eee, jest chwila wzruszeń. Dziewczyny będą płakać. Ci bardziej wrażliwi faceci może też. Mm, fajna narracja, fajne wszystko popracowane. No, jest urocze dziecko, no wiadomo, od, od jakby tylko mnie kochaj, już jest klasyczek taki, że trzeba jakieś małe, urocze, zadbane, piękne blond dziecko wrzucić najlepiej, e, które uroczo mówi, poczytaj mi bajkę na dobranoc, może muminki albo coś. E, więc, e, więc no, są takie momenty bardzo ckliwe. Przy tych momentach ckliwych e, trochę mnie drażniło o zgrozo, kurde, no nie wiem, to jest T V N, oni zawsze e, dbają o ścieżkę dźwiękową, ale na miłość boską, nadużywanie jednej, e, jednego takiego motywu, e, dun, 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 jakiś pianinku czy Bóg wie co, O Jezu, no, to po, po kilku razach też rozumiem, ale po już, no, no nie wiem, no nie zliczę, no z dziesięć razy mi się wydaje, że ta piosenka poleciała, no to mówię tak, czy my jesteśmy przy jakimś azjatyckim show, bo Azjaci bardzo lubią nadużywać trzy utwory na krzyż przez dziesięć sezonów jednego serialu. No ale, ale to ta, ta, ale tak było, no, no i nie twierdzę, no i twierdzę, że po prostu to mnie drażniło. Druga sprawa, co mnie drażniło, o matko, to wam od razu powiem. Jeśli będziecie oglądać ten film, to pamiętajcie moje słowa. Scena w restauracji, gdy Krzysiek je sushi, nieważne gdzie, nieważne jak. Operator, ja nie wiem, czy on się tego dnia nawalił. Ja jestem sam operatorem kamery. Ja wiem, co to znaczy filmować z ręki. Ja wiem, co to znaczy dać ten efekt taki po prostu kamerzysty z tam, wiecie, przy, przy aktorach i on tam trochę to buja kamerą, żeby to było jakoś tak bardziej naturalnie. O matko, ale wiecie co, ja nie mam problemu z błędnikiem. Ja nie mam żadnych problemów z, z takimi rzeczami, a nagle jak po prostu ten zaczął wodzić tą kamerą, to ja jeszcze przy tym dużym ekranie mówię, no kurde, no jeszcze chwila, ja po prostu puszczę pawia, no więc sorry, ale po prostu tam, ja nie wiem, coś nie zagrało, ale po prostu nie chcieli robić dubli, może nie wiem, może po prostu sushi było za drogie w tej knajpie i dwa razy nie mogli płacić, no bo to jednak budżet polski, więc no Polski Instytut Sztuki Filmowej tam się nie dorzucił, no to po prostu trzeba było ro, y, robić z tego, co, co się ma, ale no mi się to nie podobało. No i teraz, moi drodzy, idąc, idąc, idąc do brzegu, do tej puenty, której brak. Mm, jakby mojej puenty finalnej, jeśli chodzi o recenzję tego filmu. Fajna gra aktorska. Historia lekka. Historia, która was nie, nie zaangażuje. Dużo fajnych żartów sytuacyjnych. Spoko realizacja pod kątem jakości audio i wideo. Oprócz tej sceny z sushi. Eee, ale docelowo, kiedy nasi bohaterowie jakby odkrywają pewne już rzeczy dla nich ważne, to nie jest jakoś tak, nie wiem, to nagle Bóg wie co, to są jakieś takie przemyślenia i nagle ła i, i w ogóle. I, i, i później jakby znowu brak wytłumaczenia, czemu wszystko jakby dzieje się tak, a nie inaczej. Czy to wróci do normy, czy nie, to nie będę wam spoilerował. No pewnie wiecie, no, bo, bo jakby to są te takie historie dość klasyczne, ale nie chcę wam mówić, czy to wróciło do normy, czy nie. Mm, e, u nich, czy zamienili się ciałami znowu. Zobaczcie. E, czy polecam ten film? Na niedzielne popołudnie, kiedy nie macie co robić, spoko, idźcie, weźcie drugą połówkę, no bo wiecie, no ziomki, no nie oszukujmy się, no nie weźmiecie, kurde, drugiego kumpla yy, i, i nie pójdziecie razem, biorąc popcorn i mówicie, kurde, ziom, nie mam co robić, to kebab nie, to może chodźmy na, na, na T T, na twoim miejscu. No, jeśli oczywiście jesteście w związku, co toleruję, no to jak najbardziej spoko, ale tak po prostu z kolegami, nie, dziewczyny jak najbardziej, no bo to jakby bardziej w stronę, wiecie, no kobiecą, no to są komedie romantyczne, no umówmy się, tak? Więc niedzielne popołudnie na pewno fajną niespodziankę zrobicie, gdy się nawet face, faceci poświęcicie i zabierzecie swoją drugą połówkę na coś takiego. Ale ja docelowo Jakoś nie, nie czuję tego, że no oprócz tego, że teraz w tym momencie nagrywam dla was recenzję, że ja będę wspominał ten film, że wow, tam było coś takiego, że oho, ho, że zapadło to w pamięć. No umówmy się, komedia romantyczna. Nie wrzucę tego do paździerzy, do worka z paździerzami. Yy, bo, bo, bo nie, bo, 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 bo po prostu było spoko. Ale no i Karolaka nie było, no, bo umówmy się, że no jak jest Karolak, to już może być agresywnie. <laughs> E, oczywiście do Karolaka nic nie mam, no ale wszyscy dobrze wiemy, że się przyjęło, jak się przyjęło, że wszędzie już dzisiaj jest Karolak u nas. Mm, e, więc taka moja jakby opinia końcowa. Film, którym się uśmie- znaczy uśmiejecie, pouśmiechacie się, obejrzycie lekką historię, nie odkryjecie niczego odkrywczego w tym filmie i wyjdziecie z, wydaje mi się, z takim przemyśleniem, po chuj to było. I chyba tyle. Oprócz tego jakby, że no, nasi bohaterowie dochodzą do pewnego rodzaju refleksji, to ja na miłość boską nie wiem, co tam się nagle dzieje, że oni tak się doceniają. No i jeszcze jedna rzecz, zamiana miejsc. No na miłość boską, skoro się zamieniamy miejscami, to gdzieś uważam, że jeden albo drugi bohater powinien powiedzieć, kurde, wiesz co, faktycznie u ciebie to jest kuźwa tak ciężko. Ja teraz rozumiem, czemu cię ciągle w domu nie było, albo nie wiem, kurde, no ja teraz doceniam to, jak ty się, kurde, tymi dziećmi zajmujesz, albo dzieckiem w domu, że to pranie rozwieszasz. Nie ma, nie ma, a nie uświadczycie w ogóle czegoś takiego tam. Nie ma ani przez chwilę docenienia drugiej strony za to, co robi w, w związku. Eee, I to jest chyba problem mój, główny z tym filmem. Że poszedłem na coś, wiecie, no przeważnie się wychodzi z komedią romantyczna czy nie, z jakimś morałem się wychodzi. Tutaj wychodzi na to, że jeśli się dziś pokłócicie z kobietą, bądź wy, drogie panie, ze swoim mężczyzną, to uważajcie, bo jutro możecie obudzić się z kanarkiem między nogami, a panowie możecie od jutra sikać na siedząco. What? What the fuck? I tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej! A, i jeszcze jedno. No właśnie, moje miśki, misiaczki. Pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, będzie mi bardzo miło, ponieważ chcę go rozwijać, chcę go rozwijać dla was. Dawajcie znaka, czy jest coś, co chcielibyście, żebym koniecznie zrecenzował albo się czegoś podjął. Yy, nie będę robił na tym kanale żadnych spekulacji yy, odnośnie co się może gdzieś wydarzyć. Yy, chyba że po prostu będę miał na coś zajawkę, no to, no to zrobię, ale żadnych analiz, zwiastunów, takich rzeczy nie robię, nie podejmuję się, po Godzilli już mam serdecznie dość, co się działo na moim kanale. Tak to, jeśli chodzi o wszystkie inne tematy, serdecznie zapraszam do komentowania, dajcie znaka, co myślicie o tym filmie, oczywiście subujcie, lajkujcie, będzie mi bardzo miło. Ja się tu spełniam, ale jeśli moim spełnianiem mogę zrobić coś fajnego dla was, no to z chęcią połączę przyjemne z pożytecznym. A tymczasem miłego, do zobaczenia w następnym. Hej!